Witam was z tej strony matkox Official, a w dzisiejszym odcinku chcę wam zaprezentować bardzo ciekawą grę strategiczną ze studia Paradox Interactive. Oczywiście jest to dobrze znany wam Stellaris. Oczywiście będzie to jakaś miniseria, coś takiego, ale dobrze, bez zbędnego przedłużania zaczniemy od razu od wybierania frakcji, znaczy od wybierania naszego gatunku, jaki będziemy tworzyć. I mam już zaplanowany mniej więcej scenariusz, że chcę grać rasą dosyć agresywną. I tak, gram jak widzicie po angielsku, a dlaczego? A dlatego, że mam tu pewne chyba mody, chyba dwa mody, a one obsługują tylko język angielski. Nie są to jakieś duże mody, ale zaraz zobaczycie, jakie to będą mody. Dobrze, mi się wydaje, że agresywne rośliny będą dosyć ciekawe, więc wybierzemy którąś z nich i myślę, że ta mi się najbardziej podoba, albo no dobrze, ta niech będzie. Zmieniamy nazwę, nie wiem, jak nazwać agresywną roślinę. Wiem, jak był trujący bluszcz po angielsku. No dobra, niech będzie. Poisonous. Dobra, mam. Troszeczkę ściszę zaraz grę, bo chyba jest troszeczkę za głośna. Ale dobra, tutaj mamy nazwa. Plural to mamy... Nie, dobra. To zrobimy tak, poison. Kurde, jak to było, czekajcie. Kurde, plural, co to znaczyło plural? Już zapomniałem, czekaj, to była ta odmiana przez te przypadki, czekajcie. Będzie poisonan i poisones. Tutaj mamy klasę, znaczy nazwy statków, albo ogólnie nazwy związane właśnie, niech będzie to PSS, dobra. Tutaj musimy wybrać teraz cechy i jako, że to są agresywne rośliny, to na pewno bym wybrał sobie, że są oni silni, no dobrze, że są oni dewiantami, że są socjologiczni i możemy jeszcze za dwa punkty sobie coś silniejszego dać. Inżynierowie, o, dobrze, czyli takie będą mieć cechy. O, i tu już widzicie, jakiego moda mam. Mam moda na więcej tych planet. Mi się wydaje, że rośliny będą lepiej się czuć w świecie leśnym. Nazwa planety to dajmy na to, że to będzie Foresten. Dobra, wiem, że to nie jest oryginalna nazwa. A Gwiazda Polion. O. Dobra, miasta plantoidów. O, i teraz nasze jakby pochodzenie, skąd pochodzimy, czy coś takiego. Tu widziałem gdzieś fajną właśnie taką, tu też są z modów kilka, ale dobrze, nie, nie, nie. My sobie weźmiemy, mi się wydaje, że drzewo życia, coś takiego właśnie. Tu mamy to, co nam daje. I jeszcze tutaj macie dodatki, jakie ja posiadam, więc dosyć sporo mam. Dobrze, jako że będziemy agresywną rasą, to weźmiemy na pewno ksenofobów. I z ksenofobami łączy się kilka etyk. Materialni bym wziął i może jeszcze militarni są tacy. I będą, nie, może dyktaturą. Dobra, weźmiemy dyktaturę. Kultura wojowników.
I może jeszcze funkcjonalna architektura. Dobra. Oczywiście w dalszej rozgrywce będzie można sobie jeszcze powiększyć to o jeden, jakby ktoś chciał się zapytać. Nazwa naszego imperium. Zobaczymy, co nam gra proponuje. Dobrze, weźmiemy United, Zjednoczony District Poisonous. Teraz czas na flagę i tu jest kolejny mod, z którego korzystam, czyli po prostu mamy bardzo dużo setki kombinacji związanych z flagą. Tu mamy flagi nawet z różnych gier. O, właśnie gry mamy. O, i tu mamy, nie wiem co tam, no ja nie znam chyba żadnego symbolu z gier, ale nie był jeden taki fajny symbol. N7 z Mass Effecta właśnie. Tylko ja tego nie widzę. Chyba on był gdzieś indziej. O, mamy te właśnie N7, o którym mówiłem, ale dobrze. Nas interesuje bardziej coś związanego z roślinami. Czyli, nie wiem, myślę. O, sierp i młot nawet mamy. O, zoologiczne, to chyba będzie nam idealnie pasować właśnie. Dobrze, i co my tutaj mamy? Piórko, okej, niech będzie piórko. I teraz wybieramy kolor flagi. Dobra, główny kolor wybierzemy sobie jasno-niebieski, znaczy jasno-zielony, o, dobrze, taki może być. Pasuje nam dobrze, tylko wybierzemy jeszcze inny układ. Dobra, bierzemy to. Wybieramy wybór statku, tu mamy też statek, który będzie pasować dla planetozbójców, coś takiego. No dobra, to... Czekaj, czemu mi się to wyświetla? Wymagania, a to musi być chyba autorytarny, dobra, to nie mogę tego wybrać niestety. Dobra, niech będzie po prostu zyskowne zjednoczenie i tyle. Nie będę się tutaj bawić w to. Dobra, pokój. Warianty kolorystyczne, dobra, zostawiam taki. Strój może zmienię. Okej, taki. Nazwę, nie wiem. Dobra, niech będzie Global. Imperator, dobra, nie ma dziedzica. Płeć, to będzie, nie wiem. A default, dobra, już chyba wiem. O, teraz już mogę zmienić, dobra. Bo wcześniej ustawiłem, że tylko mężczyźni mogli być w tym moim państwie, o tak to nazwę. I teraz gramy, a właśnie nie, jeszcze nie, zanim sobie zagramy w to, weźmiemy może 800 gwiazd, nie za dużo, ring to będzie, bierzemy maksimum, tak. Ogólnie w tą grze trochę łamie, więc wybiorę sobie bez zabójczych imperiów, morderczych też. Okej, to tak zostawiam. No to co?
To lecimy, gramy w gierkę. Okej, tutaj nas jest komunikat i ja od razu wyłączam, znaczy ściszam dźwięk. Dobrze, więc tak wygląda nasza galaktyka. A tak wygląda nasza planeta, ala Ziemia i w ogóle widzę, że jesteśmy chyba księżycem tego Jowisza podobnego coś. I jeszcze z pierścieniami, to nie wiem, czy widzicie. Dobra, nieważne. My jesteśmy tutaj ułożeni w galaktyce, czyli w takim przeciętnym położeniu, bo tu widzę, że mamy już od razu jakieś planety do zbadania i zaraz się wybierzemy. Ale na początku trzeba wszystko sobie usegregować. Wybieramy technologię. Polecam wam zawsze wybierać technologię niezwiązaną z wojskiem, czy w ogóle z tym, ale po prostu z badaniami głównie, bo nad tym się skupimy. To jest nasz przywódca, ma 45 lat, nie mamy wyborów, wybory są tylko po śmierci władcy. Nasze cechy naszego władcy, nasze polityki, edykty, które możemy wydawać. I tu mamy też bardzo ciekawą rzecz, czyli tradycję. I tu też mam modę na tradycję, bo właśnie tutaj mamy nazwę tego moda. Jak każde okienko uzupełnimy, to dostaniemy takie tak zwane perki, które możemy sobie wybrać. Projektant okrętów. I tu wiem, że właśnie z tego co widzę, to chyba została nowa funkcja dodana. Więc zaczniemy wszystko od przydzielenia naukowców do badania planet. I tu mamy, o nie, mamy już przydzielony, dobra. To spoko, to wysyłamy go do badania systemu. W ogóle czekajcie, tylko chcę to zobaczyć, bo... Aha, możemy tak zrobić. Żeby badał tutaj. Okej, dobra. I zaraz wyślemy, i zaraz budujemy sobie kolejny statek. Tu mamy nasz rok. Okienko mi zasłania, bo mam tutaj nagrywanie, więc ja nie widzę, nie mam, jaki mamy rok. A czekajcie. Nie mogę przesunąć, dobra. Nieważne. A tu mamy nasze zasoby, jakimi dysponujemy i każdy zasób jest do czegoś. Kredyty energetyczne są odpowiedzialne za takie pieniądze w grze, minerały do budowania, żywność do jakby do po prostu do utrzymania naszej populacji. Tak, a tu mamy do budowy statków i tu mamy dobra konsumenckie. Widzimy już, że nasz okręt sobie zamierza tam badać planety, więc sobie przez ten czas będziemy sobie budować coś, więc sobie pobudujemy sobie coś tam w układzie. Shipyard, czyli mamy taki, tu mamy port.
Zbudujemy sobie dwa statki, możemy odblokować właśnie jedną korzyść. I tu mamy właśnie, i tu dlatego mam język angielski, ponieważ po prostu prawdopodobnie by tego nie byłoby widać. Dobrze. My zawsze sobie zaczynamy od tradycji takiej naukowej. Czyli dobra, wybierzemy sobie to. I możemy, jak wszystko uzupełnimy to dostaniemy po prostu perki, tak zwane. Wiecie co, spróbuję potem zmienić język na polski. Zobaczyłem, czy w ogóle będzie mi to działać, czy nie. Bo wiecie, granie też po angielsku też ma trochę minusy, bo ja nie za bardzo znam język, a czasami mi ciężko... Znaczy ja tak pamiętam niby, co tam jest napisane, więc też nie ma jakiegoś takiego dużego problemu z tym. Dobrze. Do Badly Go, czyli dostaniemy 35% do szybkości badań planet, w sensie odkrywania planet, więc wybieramy sobie to. Kolejne okienko możemy otworzyć za 3 miesiące. Tak jak mówiłem, 3 miesiące minęły i <laughs> możemy już otworzyć kolejne. Dobra, system zbadany, będzie on leciał do innego systemu, tak. O, to wam to zaraz pokażę. Nie wiem, dobra, weźmiemy sobie to. Co my tutaj mamy? To planetę, właśnie taką też podobną. Mamy to świat kontynentalny. To ja zaraz do tego. Tak, i to jest wielkość planety, czyli ile dystryktów ma i jak dużo możemy tam wybudować po prostu. A tu mamy anomalię i jest ona zbyt ciężka dla naszego naukowca, więc musimy jeszcze sobie poczekać. Dobra, został wybudowany kolejny statek naukowy, więc przyślemy tam naukowca, zrekrutujemy sobie kolejnego i teraz musimy zobaczyć, kto byłby najlepszy. No dobrze, chyba ten, bo ten ma premię do umiejętności, więc wybieramy go i przydzielamy sobie go do badań. Znaczy do odkrywania planet. Dobra, mamy już dwóch naukowców i na razie tyle nam zostanie, bo każdy naukowiec generuje jakieś tam koszty i tak dalej. Kolejna korzyść z rozwoju, czyli nie będzie to dywizja naukowa. Chyba tak to się tłumaczy, już nie pamiętam. Tutaj mamy kolejne anomalie, to na razie nie. O, tą już możemy wziąć, bo jest ona na nasz poziom, więc okej, wybieramy sobie. I zauważcie, że każdy układ zawiera jakieś tam surowce, które jak przyjmiemy, będziemy mogli sobie je wydobyć. Więc wyślemy statek konstrukcyjny, żeby zbudował już tam swój, już tam posterunek graniczny. I wtedy po prostu wchłoniemy po prostu no, układ do naszych granic.
Dobra, badania ukończone, więc wybieramy szybkość wzrostu populacji. A właśnie, zobaczymy właśnie, co nasza planeta w ogóle daje. Mamy 33 populacje. Jest to, mamy tutaj właśnie zyskowne zjednoczenie, co dodaje nam udogodnienia 25%. A tu mamy wskaźnik, co nasza planeta produkuje, a tu jaki jest deficyt planety. No na razie nie mamy żadnych bezrobotnych ludzi, więc możemy sobie nic nie możemy jeszcze, znaczy możemy coś tam pobudować, ale nie opłaca nam się to, bo tak, bo wiecie. Okej. Dobra, terraformowanie, czyli dobra, wykryliśmy coś na planecie, dobra, fascynujące. Kolejna korzyść z rozwoju, przedostatnia. O, i już wchłonęliśmy to, czyli możemy sobie od razu, i wiecie co, i możemy od razu zrobić pierwszą kolonię. Tak, ale czy teraz pytanie, czy będziemy robić to teraz, czy później? Dobra, wiecie co, w następnym odcinku sobie zrobimy kolonię i zaraz będziemy w sumie i tak kończyć. Tu wybrałem kolejne badanie, czyli kredyty energetyczne od techników 20%. Kolejna anomalia na planecie Etheren 4. I możemy tak właśnie wszystko wchłonąć do swoich granic. Oczywiście to wszystko kosztuje. Tu odkryliśmy kolejną planetę, ona jest tym razem na żółto. Dlatego, że to jest wyspa Atoli. Atole to są z tego co wiem takie wysepki właśnie. I one nie są przydatne, i one nie są zbytnio dla nas, ale nie mamy na czerwono, ponieważ jest to planeta, na której faktycznie możemy się osiedlić, ale to nie będzie jeszcze taka duża korzyść dla nas, 60%. I uwaga, kolejny poziom, ostatni wybieramy i tu mamy już perki odblokowane, możemy sobie wybrać jeden z nich. Myślę właśnie, co wybrać sobie. Wiecie co, myślę, że sobie wybierzemy... No dobrze, weźmiemy sobie to, co nam da jakby badania plus 10 i większą szansę na rzadkie technologie. Dobra, i wiecie co, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie, o tej grze, czy wam się taka gierka spodoba i po prostu widzimy się w następnym odcinku. To do zobaczenia i cześć.